Czy wiedziałeś, że od 1 stycznia prawie 17 milionów emerytów w Polsce zobaczy znaczące zmiany w swoich świadczeniach? Ale oto twist, niektórzy mogą nawet nie wiedzieć, że są uprawnieni do dodatkowego wsparcia, które może zmienić ich finansową przyszłość. Zostań na bieżąco, bo dokładnie wyjaśnię, co to oznacza dla ciebie i jak możesz podjąć działanie już dziś. Zbliżający się nowy rok to czas, na który czeka miliony emerytów w Polsce, oczekujących zmian w swoich świadczeniach i stabilności finansowej. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, ogłosił kluczowe zmiany, które zaczną obowiązywać 1 stycznia, dotyczące niemal 17 milionów osób pobierających emerytury, a wcześniejsze zmiany z listopada miały wpływ na około 18 milionów osób. Te ogłoszenia mają ogromne znaczenie, ponieważ dotyczą kwestii takich jak coroczna waloryzacja emerytur, dodatkowe świadczenia oraz zmiany w przepisach podatkowych, które mogą bezpośrednio wpłynąć na dochody emerytów. Dla wielu osób te zmiany to nie tylko korekty finansowe, to szansa na poprawę jakości życia w obliczu rosnących kosztów utrzymania, inflacji i potrzeby stabilnej emerytury. W obliczu wciąż wysokiej inflacji, która wpływa na ceny podstawowych dóbr i usług, takich jak żywność, opieka zdrowotna czy media, ogłoszenia ZUS są bardziej istotne niż kiedykolwiek dla emerytów, którzy starają się związać koniec z końcem. Od stycznia jednym z najistotniejszych zmian jest coroczna waloryzacja emerytur. Choć jest to standardowy proces mający na celu dopasowanie emerytur do wzrostu kosztów życia, prognozowana podwyżka na 2024 rok jest szczególnie interesująca. Eksperci przewidują wzrost w przedziale 10 grudnia procent, co może stanowić znaczący zastrzyk finansowy dla wielu emerytów. Jednak dokładny procent zostanie ustalony dopiero w grudniu, co sprawia, że wielu czeka w niepewności, aby dowiedzieć się, jak wpłynie to na ich miesięczne dochody. Ta waloryzacja jest obliczana na podstawie średniego wskaźnika inflacji i wzrostu wynagrodzeń, dzięki czemu emerytury nie tracą na wartości. Dla osób żyjących z ustalonych dochodów, ta podwyżka może oznaczać różnicę pomiędzy możliwością wykupienia niezbędnych leków a koniecznością rezygnacji z innych wydatków. Rząd podkreślił swoje zaangażowanie w ochronę siły nabywczej emerytów, szczególnie w kontekście trudności ekonomicznych, które były obecne w ostatnich latach. Oprócz regularnej waloryzacji, omawiane są również nowe dodatki. Mogą one obejmować pomoc celowaną dla emerytów, którzy najbardziej odczuwają skutki wzrostu cen. Na przykład mogą zostać wprowadzone dodatkowe zasiłki mające pomóc w pokryciu wyższych kosztów energii, ogrzewania i innych mediów w zimniejszych miesiącach. Programy te mają na celu zaspokojenie specyficznych potrzeb starszej populacji, która często jest bardziej narażona na wstrząsy ekonomiczne. Choć szczegóły nowych świadczeń są wciąż dopracowywane, panuje optymizm, że będą one w stanie przynieść znaczną ulgę tym, którzy borykają się z największymi trudnościami. Dla emerytów każda dodatkowa złotówka się liczy, a programy takie jak te mogą naprawdę wpłynąć na poprawę ich jakości życia.
Kolejnym istotnym aspektem nadchodzących zmian są potencjalne modyfikacje przepisów podatkowych. Od lat rośnie poparcie dla obniżenia obciążenia podatkowego emerytów, by mogli zatrzymać więcej ze swoich ciężko zarobionych świadczeń. Dyskusje na temat reformy podatkowej obejmowały propozycje zwiększenia kwoty wolnej od podatku lub wprowadzenia specjalnych ulg dla seniorów. Gdyby takie zmiany zostały wprowadzone, mogłyby one skutkować wyższymi wypłatami netto dla emerytów, co jeszcze bardziej wzmocniłoby ich bezpieczeństwo finansowe. Działania te wpisują się w szersze wysiłki mające na celu zapewnienie, że emeryci będą mogli cieszyć się złotymi latami bez nadmiernego stresu finansowego. Chodzi o stworzenie systemu, w którym emeryci nie będą karani za lata służby i wkład w społeczeństwo, ale zostaną nagrodzeni za godną emeryturę. Wracając do zmian wprowadzonych w listopadzie, widać, że ZUS aktywnie reagował na potrzeby emerytów. Jednym z najważniejszych działań było wypłacenie 14. emerytury, jednorazowej wypłaty mającej na celu wsparcie finansowe emerytów w trudnym okresie. Z tej inicjatywy skorzystało niemal 18 milionów osób, co stanowiło dodatkową poduszkę finansową w czasach, gdy wielu emerytów zmagało się ze wzrastającymi wydatkami. Kwota 14. emerytury była różna, zaczynając od 2200 zł brutto, a świadczenie to było zwolnione z podatku, co zapewniło, że emeryci otrzymali całą kwotę. Dla wielu osób ta dodatkowa płatność była mile widzianą ulgą, pomagającą pokryć nieoczekiwane wydatki lub po prostu złagodzić codzienne koszty życia. 14. emerytura to dowód zaangażowania rządu w zaspokajanie pilnych potrzeb seniorów, stanowiąc dla nich ważne wsparcie w trudnych czasach. Dodatkowo, wprowadzenie 14. emerytury uwypukliło znaczenie progów dochodowych przy określaniu uprawnień do niektórych świadczeń. W ostatnich latach rośnie świadomość potrzeby dostosowywania tych progów do bieżącej rzeczywistości ekonomicznej. W listopadzie zaktualizowano limity dochodowe, które decydują o przyznaniu dodatkowych świadczeń, pozwalając na objęcie pomocą większej liczby emerytów. Zmiana ta była szczególnie korzystna dla osób, które wcześniej były wykluczone z programu z powodu niewielkiego przekroczenia progu dochodowego. Podniesienie tych limitów zapewniło szerszy dostęp do wsparcia, co stanowi dowód na zaangażowanie ZUS w zapewnienie sprawiedliwości i równości wśród seniorów. Dla emerytów ta zmiana oznaczała nie tylko wsparcie finansowe, ale także uznanie ich wyjątkowych trudności i wkładu w życie społeczne. W miarę jak te zmiany się rozwijają, ważne jest, aby emeryci byli na bieżąco i podejmowali odpowiednie kroki, aby otrzymać świadczenia, które im przysługują. ZUS podkreśla, że większość zmian zostanie wprowadzona automatycznie, a dostosowania będą widoczne w miesięcznych wypłatach. Niemniej jednak emeryci powinni dokładnie sprawdzać swoje zestawienia i skontaktować się z ZUS, jeśli mają jakiekolwiek pytania lub wątpliwości.
Dla osób, które mogą być uprawnione do nowych lub dodatkowych świadczeń, kluczowe jest zrozumienie procesu aplikacyjnego i wymaganej dokumentacji. W niektórych przypadkach pomocne może być skonsultowanie się z doradcą ZUS lub odwiedzenie lokalnej placówki w celu wyjaśnienia indywidualnych okoliczności i upewnienia się, że nie przegapią żadnych dostępnych możliwości wsparcia. Poza aspektami finansowymi, te zmiany podkreślają szersze społeczne zaangażowanie w wsparcie starszej populacji. Emerytura to czas, kiedy ludzie powinni cieszyć się owocami swojej pracy, wolni od trosk o bezpieczeństwo finansowe. Poprzez priorytetowe traktowanie potrzeb emerytów, ZUS i rząd nie tylko reagują na bieżące wyzwania ekonomiczne, ale także tworzą fundamenty dla bardziej sprawiedliwego i wspierającego systemu opieki społecznej. Dzięki tym aktualizacjom emeryci mogą mieć nadzieję na większy komfort życia, nawet w obliczu rosnących kosztów. Kombinacja regularnej waloryzacji, potencjalnych nowych świadczeń i reform podatkowych pokazuje kompleksowe podejście do zaspokajania ich potrzeb. Choć szczegóły zmian są jeszcze finalizowane, główny komunikat jest jasny: emeryci nie zostaną zapomniani. Zamiast tego stają się kluczowymi beneficjentami politycznych decyzji, których celem jest ich dobrostan i stabilność finansowa. To zaangażowanie jest tym bardziej znaczące w obliczu inflacji i wzrastających kosztów życia, które szczególnie dotykają osoby żyjące z ustalonych dochodów. Dzięki proaktywnym krokom ZUS pokazuje swoje zobowiązanie do ochrony interesów emerytów i zapewnienia im możliwości radzenia sobie z tymi wyzwaniami. W miarę jak nadchodzące zmiany stają się rzeczywistością, warto dostrzec, jak zbiorowe wysiłki przyczyniły się do ich wprowadzenia. Grupy wsparcia, decydenci oraz sami emeryci odegrali ważną rolę w nagłaśnianiu potrzeby dalszego wsparcia i reform. Ich głosy były kluczowe w kształtowaniu polityki, która teraz znajduje swoje odzwierciedlenie w działaniach rządu, stanowiąc dowód na siłę zbiorowej współpracy i znaczenie wsłuchiwania się w potrzeby społeczności. Podsumowując, ogłoszenia ZUS to ważny krok w stronę poprawy sytuacji polskich emerytów. Od zapowiadanej waloryzacji emerytur w styczniu po istotne zmiany, które miały miejsce w listopadzie, te aktualizacje mają na celu zapewnienie emerytom znaczącego wsparcia i finansowej stabilności. Choć emeryci wciąż czekają na szczegóły, panuje ostrożny optymizm, że te zmiany przyniosą długo oczekiwaną ulgę i bezpieczeństwo. Dzięki temu, że emeryci są aktywnie zaangażowani w ten proces i na bieżąco śledzą zmiany, mogą skorzystać z przysługujących im świadczeń, co pozwoli im z godnością i pewnością przejść przez wyzwania emerytury. Z nadzieją patrzymy na nadchodzące zmiany, które nie tylko złagodzą obciążenia finansowe emerytów, ale również wzmocnią społeczne zaangażowanie w opiekę nad starszą populacją.